Tego nie wiecie o spływie Dunajcem. Początkowo Dunajcem spływano w celach handlowych. W ten sposób transportowano drewno w górę rzeki. Od ponad 200 lat jest to atrakcja turystyczna, którą upowszechnił Józef Szalaj, twórca uzdrowiska Szczawnica. Z gośćmi spływała wtedy orkiestra, były wystrzały i przerwy na węgierskiego tokaja. Słowem, działo się. Tratwy flisackie wytwarza się ręcznie. Nie jest to też jedna łódka, a kilka czółen połączonych ze sobą. Co ciekawe, po każdym spływie rozłącza się je do transportu i łączy przed kolejnym spływem ręcznie. Ale spokojnie, jest bezpiecznie. W czasie spływu zobaczycie najpiękniejsze miejsca Pienińskiego Parku Narodowego, najstarszego parku narodowego w Polsce. A gdyby tak rzucić wszystko i zostać flisakiem? Mamy złą wiadomość. Flisakami mogą zostać tylko ci urodzeni w jednej z tych pięciu pienińskich wsi. Co więcej, żeby zostać flisackim majstrem, trzeba ukończyć minimum 6 lat praktyki i zdać dwa trudne egzaminy. Na każdej tratwie płynie zarówno flisacki mistrz, jak i jego uczeń. A egzaminy to geografia, topografia i historia regionu oraz, na szczęście, również część praktyczna. Więcej w opisie.